Cześć, ja jestem Quad i witam was w kolejnym odcinku Let's Play Lego Batman. Jak to oczywiście w sobotę i niedzielę em, mamy Batmana i em, Asasyna, ale właśnie propos tego em, Asasyna dziś niestety nie będzie, ponieważ niezbytnio e, wyrobię, e, ponieważ dzisiaj idę na urodziny jednego ze znajomych, więc, e, więc nie będę miał kiedy to wszystko nagrać. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Um, oczywiście tak. Um, ostatnio zmierzyliśmy się w powietrzu z strachem, ale niestety lub stety przeżył. Um, więc będziemy musieli teraz się rozprawić z nim raz na zawsze, a przynajmniej raz na zawsze w grze. Bo prędzej czy później i tak uda mu się uciec. Jak to złoczyńcom z D C. A nie, sorry, sorry. Zapomniałem, zapomniałem. Nie, teraz będzie Killer Move. Um, strach był... Druga misja ze strachem była dopiero u złoczyńców, więc spoko. E, strachem się zajmie policja. A teraz em, Killer Move. Zapomniałem całkowicie. W każdym razie Killer Move też nie fajny przeciwnik. Ech, ta pieprzona ćma. Ogólnie tej misji nie lubiałem nigdy. Nie wiem dlaczego. Dosyć długa jest. No, jest naprawdę długa. No ale spoko, trudno. Średnio lubię dłu-, długie misje. Tak naprawdę to bardziej mi się te krótkie, chociaż nie wiem, czy wam to pasuje, ponieważ odcinki wtedy, wtedy wychodzą krótkie. No nic. Asasyna nie będzie, ale za to może uda mi się wrzucić, uwaga, uwaga, pierwsze lochy gildii, em, w mojej obecnej gildii, em, mojej obecnej gildii, e, kurde, nie wiem, jak się to tak naprawdę, em, czyta, bo nazwa gildii brz-, wygląda tak. Y Team, ale to się czyta YouTube Team, czy może coś innego, ponieważ gildia jest założona przez, e, Gamerspace kropka p l, a oczywiście Wojtka. E, jak ktoś nie wie, kto to jest, to, to proszę bardzo. Em, więc wydaje mi się, że, że to, to może być to Y, znaczyć na pewno raczej, e, YouTube. Tylko nie wiem, czy to się czyta YouTube Team, czy po prostu Y-Team, nie wiem. Nie, nigdy nie, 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 nie zwracałem na to uwagi, po prostu mam swoją gildię i spoko, nie obchodzi mnie nazwa. Dobra.
W każdym razie niech będzie YouTube Team. Eee, więc nasza gildia e, dzisiaj będzie miała swoje pierwsze lochy gildyjne i zamierzam je rzecz jasna nagrać. Tak więc taki krótki, około minutowy, może troszkę dłużej e, materiał zamiast Asasyna dostaniecie. Mam nadzieję, że się nie obrazicie za to, że e, zamiast Asasyna będzie to, ale cóż, czasami takie zmiany muszą zostać wprowadzone. A won, ja teraz buduj autko! Nie bij mnie, bo buduję autko. I proszę bardzo, brum brum. Ło, co mocno, zapomniałem sobie Batmanowi. Dobra, olać go. Niech sobie tam walczy w tle. Przy okazji killer move. Yy, dopadnę cię. O, już cię prawie mam. O fuck, nie. Kurde, to było po prostu niezła ucieczka z, ucieczka z jego strony. Naprawdę efektowna. I wyglądało to co najmniej nieźle. Okej. Mam dać Jokera oczywiście. Och, jeszcze dwie misje i kończymy fabułę bohaterów. Jeszcze kolejne pięciu złoczyńców i kończymy całą grę. Okej. Niech będzie. Hmm. To jest potrzebny bombowy, um, w sensie, że puszczający bomby Batman. Miejmy nadzieję, że niedługo znajdziemy jego strój. Okej. I co teraz? Aha, tutaj jest coś jeszcze do tej budki telefonicznej podłączone. O! Za budką telefoniczną ukrywała się dźwignia. Super! Cóż za zbieg okoliczności. Akurat przydatny mi. Świetnie. Okej. Dobra. Aha, to jest winda, dobra, to może Batman sobie stanie. Dokładnie, tam jest potrzebny Batman, tak więc ty, Robin. Pchaj! I okej. Batman, bierz to. I lecisz tam na dół. Bo tutaj to jest potrzebne. Jak nie tutaj, to i tak znajdzie się zaraz. O Jezus, muchy mi tutaj latają. A myłem się wczoraj! <laughs> Jaka łośliwa ta mucha. Taka mała muszka tak bzyczy. I bzyka. Dobra. Cóż to przydatnego zbudujesz nam, Batmanie? Czyżby to był piekarnik? Super, na pewno nam się przyda to w pokonaniu złoczyńców. Ale z ciebie mądry człowiek, Batmanie. Upiekłeś tort, brawo, Batmanie. O, to było bezsensowne. <laughs> To było całkowicie bezsensowne. Nie wiem, po co to zrobili. Może z tego miał wyjść jakiś mini zestaw, tylko że później z tego zrezygnowali. Nie wiem. W takim razie po co nam jest bombowy Batman? Bomba. No. Dobra, może być naokoło jak chcesz. Um, tutaj jest coś wartego uwagi, czy tylko rzeczy do zniszczenia? A, hydrant'a sobie rozwalę. <gasps> Kolejne autko! Ale już mi się nie chce go budować. Chociaż. Hmm. Pamiętam, teraz udało mi się zrobić tutaj jakiegoś buga z autkiem, że... Że gdzieś tam z nim wjechałem, nie pamiętam już gdzie. Ale gdzieś tam wjechałem i nagle zaczęła mi się oddalać e, kamera i tak dalej, jako daleko i widziałem e, mniej, mniej więcej całą lokację i coraz dalej, coraz dalej zrobiło się e, nicość. A jak wjechałem z tamtego miejsca, no to po prostu wróciła do tego. Kamera sobie wróciła do nas. A tak zaczęło dziwnie się oddalać i zobaczyłem, jak wygląda cała lokacja. Wyglądała dosyć pięknie. Takie powiedzmy Gotham w puszce. W proszku. Dobra. Nie mam pojęcia, po, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia e, po co zbieram hajs, skoro i tak tutaj w tej grze Lego nie da się, nie ma na co wydawać. No ale pff, zawsze się tam może przydać. Chociaż niekoniecznie. Chociaż będę mieć po prostu... Boże, pewnie aż na nagraniu słychać tę muchę. Możliwe, że nie, ale... Ale uwierzcie, jest głośna. Weź sobie wyleć okno otwarte. Okej. Coś miałem mówić i zapomniałem. Mam mniejsza. E, tutaj musimy doprowadzić te dwie takie te... E, żeby otworzyć windę, musimy doprowadzić te dwie takie... No, no wiecie, te. Na miejsce. Takie drzwi, o, dźwignie, to, to miałem na myśli. Tutaj widać jest e, potrzebny Robin sprzątacz. I ciekawe, czy dostajemy go teraz, czy raczej um, później będzie przydatny dopiero w trybie swobodnej rozgrywki, wiecie, kiedy się zbieram tylko mini zestawy. O, tego szukam.
To właśnie tutaj jest potrzebny. I ciekawe czy... Nie, to on jest chyba bardziej taki... Pewnie za to się dostanie mini zestaw albo coś w tym stylu, wiecie. Tak więc walić to. Bezpiecznie, bezpiecznie. O, świetnie. Nie ma to jak postawić dynamit obok siebie, żeby zbudować klocki. I tutaj będzie trzeba to wysadzić, tak więc potrzebny będzie Batman. I to będzie po to, żeby tutaj te klocki dołączyć. Kurde, czemu? A, nawet Robin nie chce się tak zbierać, zbierać. Ale z ciebie tak marnujesz hajs, że... Mm, nic. Dobra. No, postawiłeś kolejny... Boże, zdecyduj się. Po co ci te... Dobra, mniejsza. Teraz musimy przesunąć kolejną dźwignię na miejsce. I Robin gotowy? Gdzie jest Robin? Robin. O lol. Ty deklu. Biorę Batmana, bo Robin jest dziwny. Tak, głośniej bzycz. Wkurzającą mucha. O, to było zajebiste, zajebiste po prostu miejsce. Zaraz zobaczycie czemu. To jest jedyna fajna rzecz w tej misji. Ogólnie z tą misją nie przepadam. Po prostu. A jeszcze gorsza misja z Killer Move'em, wiecie, z ćmą, jest e, u złoczyńców. Nie wiem dlaczego, ale tam po prostu, po prostu nie lubię jej. Jest tam sporo wspinaczki, trochę jak wiecie, w stylu Asasyna, ale Lego Batman. Eee, a do tego tam jest tak zwalona na przykład wchodzenie po drabinie, że gościu e, po prostu z niej zjeżdża. Więc e, często tam się wywracałem na ostatniej drabinie i spadamy od nowa i wchodzimy od nowa. Wkurzające. Zwłaszcza kiedy byłem małym i, i jeszcze gorszy byłem w, w grach nawet Lego. Zniszczyłeś mu głowę. Może resztę byś zniszczył. Postawimy tak kilka bombek wokół. To się nauczę rozsądku. O, tu jest coś dla... O, schowaj tą bombę. O, da się chować, serio. Super. E, tutaj jest potrzebne coś dla Robina. <gasps> Jak my go dawno nie mieliśmy. Robin... Spadaj. Mój ulubiony Robin technologiczny. I pamiętam, właśnie, właśnie, właśnie to będzie jeszcze jedna też fajna rzecz. Ale wszystko po kolei.
Okej. Tutaj. To. Ale to jeszcze jest niegotowe, ponieważ no, nie, nie, nie ma wszystkiego. Jeszcze potrzebne jest to. W ogóle fajnie, fajnie wygląda strój Robina technologicznego, taki biało-czerwony. Kto pamięta takie coś, jeśli oglądacie moją serię, identyczne coś było w jednym z odcinków e, Lego Star Warsów dokładnie. E, to jest, powiedzmy... O, kurde. Boże, ślimaku. A, tutaj. To jest, wiecie, parkiet, powiedzmy disco. A po złożeniu wszystkich tych części musimy, wiecie, na czas... No, kurde. Batman. Gdyby on chociaż się ruszał, kiedy ja... O, po złożeniu wszystkich dzieje się to. Możemy tutaj sobie po prostu... E, możemy tutaj się pobawić i poskakać i tak dalej, ale najlepsze jest, kiedy włączymy Robina technologicznego. Jestem robotem. Ogólnie robot jest nam potrzebny, robot disco jest nam potrzebny, em, żeby zniszczyć to. Ale robot disco ma też jedną ukrytą cechę. Jedną ukrytą rzecz, którą może zrobić. Wystarczy kliknąć J. <laughs> To jest taki fajny. Mógłbym się tutaj bawić godzinami, ale mamy czas odcinka, tak więc zaraz spadamy. Dobra, mniejsza. Nie ma co marnować czasu, idziemy stąd. O, i muzyka się skończyła. A mogłaby lecieć cały czas. Ja bym byłbym za. Dobra, mniejsza. Eee, mamy misję do wygrania, tak więc lecimy dalej. Musimy dopaść Killer Muffa. A, przypomniałem się. Właśnie nie mogę sobie przypomnieć, jak wyglądała e, walka z Killer Muffem. Już jak najbardziej mi się przypomniało. Mm, Okej.
Mm. Ten wspinaczkowy, tak? Jak dla mnie spoko, niech będzie. Pójdzie. To tutaj możemy coś wysadzić e, tym Batmanem. Zobaczmy, co tu mamy. Aha, nic. Dobra, miło. Też was kocham. A teraz jak stąd wyjść? Eee, tutaj jest jakieś... Tu jest jakieś co... O, dobra. Tutaj była jakaś drabinka, tylko że nie wiedziałem, jak się na nią wspiąć. W końcu skakałem i mi się w końcu udało. Dobra. Hmm. O. Okej. Gin ziomek, sorry. <gasps> Jaki koks! Rozwalił mnie! Kurde, ten ziomek powinien dostać awans, ale no, niestety zginął. Po prostu chyba najlepszy ziomek e, tak spryciula wykorzystał teren, żeby mnie rozwalić. No ale to z Lego mogę się regenerować, a oni nie. Na, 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 na. I tu się zaraz chyba pojawi. Nie pojawiło się? Nie. A to to, a nie, nie, nie. Yy, w tej misji jest chyba inna taka, taka kupa szlamu. Yy, I po wyczyszczeniu jej, bo odblokuje się do... Znaczy tam pojawią się trzy... O, schowaj to, to jest niepotrzebne. Trzy te. Mm, wiecie, dziesięć tysięcy, dwie, trzy monety dziesięć tysięcy, te fioletowe. I byłbym bogaty, ale no cóż. Niestety to nie tutaj. Ale chyba dało się zrobić to w... Patrzcie, ile mam hajsu. <laughs> sześćdziesiąt dziewięć. Nie. Po prostu nie. Nie <laughs> wiem, dlaczego to powiedziałem, po prostu nie. Dobra. Tutaj jest jakaś dziesiątka. Rozumiem, że drabina dla Batmana, żeby mógł nam to zniszczyć, tak? Chyba tak. Chyba tam to jest metalowe. Raczej tak, więc niszczymy. Proszę bardzo. A właściwie jest sposób na niszczenie, którego nigdy nie korzystam, a, a jest taki prosty dosyć. Możemy sobie go teraz użyć. BUM! Tutaj wszystko zniszczone. Teraz Batmarang, żeby zniszczyć to, to. Jest tu coś jeszcze do zniszczenia? Chyba nie. Dobra, no to więc pół. Możemy budować ugaszacz. Płomieni! Okej. Sorry. Robin, wsiadaj. O Jezus. Wsiadaj, Robin.
Okej. No przeskocz, cioto! Dobra, zrobimy to inaczej. Proszę bardzo. To jest coś do zniszczenia i to jest do zniszczenia, tak więc... Bum. <laughs> Haha, biedny Robin. No kurde, kto go zniszczył? Ja go chciałem tak fajnie wziąć z jumpa. Bum. Nie żyjesz. Z tego co pamiętam, w jednym z tych dziur e, pokrytych metalowymi pokrywami e, była jakaś dziesiątka, wiecie, fioletowa moneta. Chyba to było w tym. Nie, nie, sorry, sorry, nie, lepiej. Nie zestaw. Więc spoko. Pomyliłem się, ale to nawet dobrze. Zestaw chyba lepszy. To jest... O, patrzcie, to są klocki, które pojawiają się tak bardzo rzadko, że już według mnie w ogóle powinni zrezygnować z tego pomysłu. To są rzecz jasna ogniste klocki. Może je budować tylko ognisty Batman. Och, jak już mówiłem, trzy razy chyba pojawiała się y, ognista rzecz ym, w całym Batmanie, w całym Lego Batmanie. Y, dwie w tamtej misji, w której poznaliśmy y, ognistego Batmana i jako jed, i, jeden jedyny raz go użyliśmy i jeden tutaj. Z tego co pamiętam, to chyba trzy jedyne rzeczy, gdzie jest potrzebny ognisty Batman. To jest tak rzadkie gówno, że w ogóle pewnie tego nie powinno być, bo to jest troszkę słaby pomysł. Mogli zrobić, nie wiem, jakiegoś niewidzialnego Batmana z kamerami, tak? Takie coś było rzeczywiście, yy, ale dopiero w Lego Batmanie dwójce. Tam są stroje Robina i Batmana tak zajebiste, że po prostu kocham tamtą grę. I jest nasz killer move. Prawie ci wyszła mroczna scena. W każdym razie jest yy, tutaj ciemno, nie? A rzecz jasna, ćmy przychodzą do światła. Teraz będzie sobie latał i nie zejdzie na dół jak prawdziwy cham. Musimy go jakoś ściągnąć. O, patrzcie! Ogromna żarówka! O, patrzcie! Dwa wyłączone włączniki prądu. No co teraz mamy zrobić? Dobra. Musimy włączyć te dwa generatory, żeby wytworzyć jakiś tam prąd. A następnie przesłać go do... Um, do, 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 do tamtych włączników, żeby włączyć Światło. To jest sposób na pokonanie Killer Moth'a. Wow, mnożnik razy sześć. Wcześniej było chyba razy osiem. Nieźle. Chcę mieć dziesięć, nie, znaczy chcę mieć sto tysięcy tego. Po prostu chcę. Bo tak. Jest potrzebny Batman yy, ten bombowy, ale go już oczywiście mamy. Nie wiem, jak można by było go nie mieć. Podłączyłem? Nie wiem. Chyba tak. Nie mogę chyba już tego poruszać. Dobra, mam nadzieję, że podłączyłem. Przecież wtedy powinno się to włączyć. A cały czas się nie świeci. Nie mam pojęcia, chyba coś spieprzyłem. Jak tak, to sorry. Fuck, czemu nie mogę tego już poruszyć? Yy, mam nadzieję, że coś się z nim nic się nie zepsuło. To powinno być podłączone. Dziwne. Hmm. Zostawmy to na razie. Dobra, tutaj jest też, tu jest przejście dla Robina tego technologicznego, ale jego już mamy. Nie, sorry, to my mamy tego. Yy, magnesowego, tak więc weźmy sobie technologicznego i chodźmy. Możemy włączyć pierwszy generator. Którym się to robiło? Tym? O, tym. A tak, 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 ten drugi będzie odblokowany dopiero chyba po zaświeceniu pierwszego światła. Tak więc... Ty, Batman, bierzesz się za to. A Robin za to drugie. I proszę bardzo, teraz się zapali światełko i Killer Moth sobie tutaj siądzie. I wtedy go popieści. A w ogóle ładnie to miejsce wygląda w zaświeceniu. W zaświeceniu światła. I znowu ciemno. Dokładnie, trzeba pierw zbudować tutaj tę część do generatora. E, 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 nieładnie. Dobra. I teraz dokładnie prąd idzie. Już myślałem, że coś mi się zbagowało i będę musiał resetować misję. Ojeju, to byłaby katastrofa. Dobra. O, nie, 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 nie. Chodź tu. Włączamy drugi. I teraz już powinniśmy poskromić złego Killer Motha. Dobra, pierwszy się włącza, powiedzmy. Drugi i możemy przyciągnąć. Batman, jesteś Batmanem.
Killer. Ładnie. Pokonany. <laughs> Spray na owady. O, i tutaj przedstawia nam się ostatnie, yy, ostatnie, ostatnie miejsce w, w fabule bohaterów. Kościół. Właśnie tam się ukrywa yy, Joker. Ale z nim się zmierzymy już w yy, następnym odcinku za tydzień. A teraz tylko niech skończą się te wszystkie napisy. Ładnie. No, mamy ponad pół miliona hajsu i nie mamy na co wydać. To jest po prostu złe. O, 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 to były nogi wielkiej maszyny, którą zobaczymy dopiero um, dużo, dużo później. Przy ostatniej misji u złoczyńców. A czy dużo, dużo później? To będzie za... Za właściwie dwa tygodnie. Nie, no może trzy. Za trzy tygodnie. O, zostało nam tak właściwie chyba trzy tygodnie nagrywania Lego Batmana i, i koniec. Jezus, to tak szybko leci. Dobra, teraz myślę, że sobie zakończymy. Tak więc standardowo zachęcam do komentowania i subskrybowania. Ja się żegnam. Cześć.